Czy widziałeś już, jak wygląda wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej? Wyobraź sobie, że wypływasz jako kapitan statku w rejs po oceanie. Twoim zadaniem jest nie tylko zarządzanie ludźmi, ale również spisywanie w dzienniku pokładowym wszystkich szczegółów dotyczących podróży. Czym dłużej płyniesz, tym bardziej obszerny staje się dziennik. To taka księga twojego życia na oceanie. Nikt ci w tym nie pomaga. Musisz samodzielnie dokonywać wpisów i analizować je. W przypadku ogłaszania upadłości konsumenckiej jest podobnie. Musisz wypełnić skomplikowany, obszerny formularz w postaci tabel, w którym należy precyzyjnie i zgodnie z prawdą opisać wszystkie szczegóły dotyczące zadłużenia, zobowiązań, przedstawić swoją sytuację zdrowotną, okoliczności powstania niewypłacalności i wiele, wiele innych rzeczy. Często zgłaszają się do nas osoby, które samodzielnie próbowały wypełnić wniosek do sądu i został on odrzucony. W takiej sytuacji ogłoszenie upadłości może zostać odroczone nawet o 10 lat. Pozwól nam być kapitanem swojego statku, a doprowadzimy cię do brzegu, nie angażując w meandry prawa. Sprawdź bezpłatnie, czy kwalifikujesz się do ogłoszenia upadłości konsumenckiej.